Czy wiedziałeś, że Imperium Rzymskie nie tylko podbiło rozległe terytoria, ale także zbudowało największą sieć dróg w starożytnym świecie? Te drogi nie tylko ułatwiły handel, ale także zapewniły jego dominację wojskową i polityczną przez wieki. Rzymskie drogi były kluczowym elementem utrzymania władzy imperium, łącząc różne regiony i zapewniając kontrolę nad całym kontynentem europejskim. Jak jednak Rzymianie zdołali zbudować tak rozległą sieć? A co ważniejsze, jak te drogi pomogły w rozszerzaniu, utrzymaniu władzy Rzymu? W tym filmie zbadamy, jak infrastruktura drogowa Rzymu przyczyniła się do dominacji Rzymu w starożytnym świecie oraz jak rzymskie legiony maszerowały po tych drogach, zawsze gotowe bronić imperium. Dołącz do nas, aby odkryć niezwykły wpływ rzymskich dróg na historię. Chociaż Rzym nie był pierwszą cywilizacją, która budowała drogi, to bez wątpienia to Rzymianie wynieśli budowę dróg na wyższy poziom. Via Appia, znana również jako Królowa Dróg, była pierwszą wielką drogą rzymską, zbudowaną w 312 roku przed naszą erą i oznaczała początek sieci, która rozciągnęła się na całe Imperium Rzymskie. Via Appia służyła nie tylko do połączenia Rzymu z jego sojusznikami, ale była także kluczowa dla operacji wojskowych podczas II wojny samnickiej. Od tego momentu Rzymianie zaczęli budować nowe trasy za każdym razem, gdy podbijali nowe regiony, łącząc zdobyte miasta z Rzymem, umacniając swoją władzę. Ale nie tylko miasta były połączone, ale także administracja imperium. Drogi umożliwiały szybki przepływ towarów, armii i ludzi, co ułatwiało kontrolowanie najdalszych regionów imperium. Rzymskie drogi nie służyły tylko do handlu lub transportu, ale były również kluczowe dla militarnej potęgi imperium. Szybkość, z jaką rzymskie legiony mogły poruszać się po rozległym terytorium Rzymu, była jednym z sekretów ich sukcesu na polu bitwy. Wyobraź to sobie, armia tysięcy żołnierzy maszerujących 30 do 40 km dziennie, bez zatrzymywania się, z możliwością szybkiego dotarcia do dowolnego punktu imperium w przypadku zagrożenia lub wewnętrznego buntu. Dzięki drogom legiony mogły poruszać się z imponującą zwinnością i prędkością, co dawało im strategiczną przewagę nad wrogami. Drogi nie tylko skracały czas podróży, ale także minimalizowały zmęczenie żołnierzy. Dzięki temu armia rzymska była znacznie bardziej efektywna i zdolna do szybkiej reakcji na każdą sytuację, zarówno na granicach imperium, jak i w samym sercu Rzymu. Budowa rzymskich dróg była starannym procesem, w którym uczestniczyli liczni specjaliści, ale najważniejsi z nich byli geodeci. To oni odpowiadali za mierzenie i wyznaczanie terenu, zapewniając, że drogi były jak najprostsze i najbardziej bezpośrednie. Geodeci używali słupów obserwacyjnych oraz precyzyjnych narzędzi do wytyczenia drogi. Dzięki zaawansowanym technikom potrafili tworzyć trasy, które były nie tylko efektywne, ale także imponujące pod względem inżynierii. Aby zapewnić trwałość i stabilność dróg, Rzymianie stosowali wielowarstwowe materiały.
Najpierw kopali rowy, by stworzyć solidną podstawę. Następnie budowali mury oporowe po obu stronach drogi, co zapewniało, że trasa pozostanie nienaruszona nawet podczas silnych opadów deszczu. Drogi nie tylko przecinały równiny, ale także wspinały się na wzgórza i przekraczały rzeki, dostosowując się do terenu, aby stworzyć sieć dróg, która przetrwałaby próbę czasu. Podczas podróży po rzymskich drogach podróżni mogli znaleźć różne oznaczenia, które pomagały im w orientacji. Należały do nich kamienne słupy, które wskazywały odległość do najbliższego miasta w rzymskich milach i dostarczały cennych informacji na temat trasy. Te oznaczniki służyły nie tylko do wskazywania odległości, ale również pokazywały ważne szczegóły, takie jak rok, w którym droga została zbudowana, kto ją zbudował i kiedy była ostatni raz naprawiana. W 20 roku przed naszą erą cesarz August nakazał zbudowanie złotego kamienia, pomnika znajdującego się w centrum Forum Romanum. Od tego pomnika mierzone były wszystkie odległości w Imperium Rzymskim, co dało początek słynnemu powiedzeniu „wszystkie drogi prowadzą do Rzymu”. Ten pomnik stał się centrum rzymskiej sieci drogowej, z którego zaczynały się wszystkie ważne trasy. Oprócz tych oznaczeń, rzymskie drogi były wyposażone w stacje odpoczynku i zajazdy. Najczęściej spotykane były mutations, w których podróżni mogli wymieniać konie, co było kluczową potrzebą dla imperialnych posłańców, którzy musieli transportować pilne komunikaty przez całe imperium. Aby utrzymać kontrolę i bezpieczeństwo rozległych sieci dróg, Imperium Rzymskie wyznaczyło specjalne oddziały wojskowe do ich patrolowania. Ci żołnierze, znani jako stationarii lub beneficiarii, zajmowali punkty obserwacyjne na najbardziej uczęszczanych trasach i w najbardziej odległych rejonach. Oprócz patrolowania, ci żołnierze pełnili również inne ważne role. Pomagali podróżnym w orientacji, przekazywali wiadomości i zapewniali, że zbiegli niewolnicy nie będą mogli uciec drogami. Byli również odpowiedzialni za pobieranie podatków i opłat drogowych na określonych punktach kontrolnych, takich jak mosty i granice prowincji. Podobnie jak współczesne drogi, rzymskie nie zawsze były bezpłatne. Stacjonari zapewniali, że przepływ towarów i ludzi wzdłuż dróg był regulowany, pobierając opłaty za korzystanie z niektórych odcinków dróg. W niektórych miejscach podróżni musieli płacić podatki od towarów, które transportowali. Jednym z głównych źródeł wiedzy na temat systemu dróg rzymskich jest starożytny artefakt znany jako Tabiele Rogeriana, szczegółowa mapa przedstawiająca całą sieć dróg Imperium Rzymskiego. Mapa ta, datowana na IV wiek NE, została narysowana na serii 11 zwojów, rozciągających się na ponad 6 metrów długości. Dzięki temu artefaktowi Rzymianie mogli zobaczyć pełny zakres swojej sieci dróg, a także ważne punkty orientacyjne, takie jak latarnie morskie, mosty i stacje odpoczynkowe. Najbardziej imponującą cechą mapy jest to, że nie tylko pokazuje ona szlaki, ale także odległości między miastami oraz kluczowe lokalizacje w imperium.
Był to niezbędny dokument do logistyki i administracji rzymskiej, który pomagał urzędnikom cesarskim skutecznie kontrolować całe terytorium. Dzięki takim odkryciom jak ta mapa, historycy mogą lepiej zrozumieć, jak Rzymianie łączyli różne regiony, tworząc naprawdę połączony system Imperium Rzymskiego. Rzymskie drogi były nie tylko cudami inżynierii, ale także kluczowym narzędziem, które pozwoliło Imperium Rzymskiemu utrzymać się zjednoczonym przez wieki. Dzięki innowacyjnemu projektowi, starannej planifikacji i wspierającej infrastrukturze rzymskie drogi nie tylko ułatwiały przemieszczanie armii i towarów, ale również łączyły miliony ludzi na rozległym terytorium. Dziś wiele z tych dróg wciąż istnieje, będąc świadectwem umiejętności i wizji Rzymian w budowie i kontroli. Bez nich Imperium Rzymskie prawdopodobnie nie osiągnęłoby takiej ekspansji i trwałości, jaką miało. Więc następnym razem, gdy będziesz podróżować po drodze, pamiętaj, że nie wszystko zaczęło się w nowoczesności. Rzymska sieć drogowa pozostawiła głęboki ślad w historii ludzkości. Jeśli zaskoczyła Cię rola tych dróg w Imperium Rzymskim, nie zapomnij polubić, skomentować i subskrybować, aby uzyskać więcej treści o historii Rzymu. Do zobaczenia w kolejnym wideo.